Porównywalną z tremą, jaką możemy mieć na przykład na sesji budżetowej Rady Miasta. Jest to ogromne wydarzenie w życiu miasta, bo zaprosiliśmy młodzież do tego, aby z nami dyskutowała i kreowała przyszłość naszego miasta. Za to, że zechcieliście wziąć udział w wyborach i za to, że zechcieliście być radnymi Młodzieżowej Rady Miasta. Bardzo Wam dziękuję. Nie ukrywam też, że bardzo liczę na Wasz głos, na Wasze zaangażowanie i Wasze wsparcie. Niewątpliwie będzie to trudna i ciężka praca, ale spodziewam się i wierzę w to głęboko, że owoce tej pracy będą pożytkiem dla nas wszystkich i dla naszego miasta. Tyle tytułem wstępu. Myślę, że jeszcze będzie okazja na wymianę wielu, wielu doświadczeń. Proszę, żeby Pani Przewodnicząca poprowadziła dalej obrady.
Następnym punktem porządku obrad jest wręczenie zaświadczeń przez pana prezydenta
Bączek Patryk.
Życzę wielu sukcesów.
Botulińska Agnieszka.
Młodzieżowej Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle pracować dla dobra pomyślności młodzieży i miasta Kędzierzyn-Koźle. Działać zawsze zgodnie z prawem, godnie i rzetelnie reprezentować swoich wyborców, troszczyć się o ich sprawy oraz nie szczędzić sił dla wykonania zadań Rady.
Alhassan Jasmina.
Ślubuję.
Bączek Patryk. Ślubuję. Botulińska Agnieszka.
Ślubuję.